Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was zupę meksykańską i faszerowane papryki. Zapraszam. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak przygotować dwa dania podczas jednego gotowania przy pomocy Thermomix. Do przygotowania przepisu potrzebujemy cebulę, olej, natkę pietruszki, kuskus, pomidory suszone, ser feta, pieprz, papryki w trzy kolory przekrojone na pół, paprykę czerwoną, cebulę, czosnek oraz papryczkę chili ja mam, mięso mielone, wodę, sos pomidorowy, passata, kukurydza, fasola czerwona i przyprawy. Przepis znajdziecie na platformie cookidoo. Ja już go sobie ustawiłam w moim tygodniu i rozpoczynamy gotowanie. Na początek odważamy sobie sto dwadzieścia gramów kaszy kuskus i zalewamy ją wodą. Ja już to przygotowałam, przejdziemy dalej. Do naczynia miksującego dodajemy sto gramów cebuli przekrojonej na pół, dziesięć gramów oliwy z oliwek. Zamykamy naczynie miksujące i rozrabiamy trzy sekundy, obroty pozycja pięć. Cebulę zgarniamy na dno naczynia miksującego i dusimy trzy minuty, sto dwadzieścia stopni, obroty pozycja jeden. Otwieramy naczynie miksujące, dodajemy dziesięć gramów natki z pietruszki. Zakładamy i miksujemy trzy sekundy, obroty pozycja osiem. Zgarniamy na dno naczynia miksującego. Dodajemy namoczony kuskus, sto gramów suszonych pomidorów pokrojonych na kawałki, sto pięćdziesiąt gramów sera feta pokrojonego w kostkę, trzy czwarte łyżeczki pieprzu mielonego. Całość mieszamy przy pomocy kopystki i przekładamy do innego naczynia.
Następnie myjemy naczynie miksujące. Gotowym farszem nafaszerujemy nasze papryki przekrojone na pół. Gotowe papryki przekładamy do naszej przystawki Varoma. Cztery kładziemy na dole i dwie na górnej przystawce. Odstawiamy na bok. Następnie przejdziemy do przygotowania zupy meksykańskiej. Do naczynia dodajemy dwieście pięćdziesiąt gramów czerwonej papryki pokrojonej na kawałki, sto gramów cebuli przekrojonej na pół, dwa ząbki czosnku i ja mam jeszcze papryczkę chili. Dodajemy dwadzieścia gramów oliwy z oliwek. Zamykamy naczynie miksujące i rozdrabniamy trzy sekundy, obroty pozycja pięć. Otwieramy naczynie i dodajemy kolejno teraz dwieście gramów mięsa mielonego. Ja mam drobiowe. Zakładamy pokrywę i gotujemy trzy minutki, sto dwadzieścia stopni, obroty pozycja, pół łyżeczka, mieszamy. Kolejno dodajemy czterysta gramów wody, siedemset gramów przecieru pomidorowego typu passata, sto pięćdziesiąt gramów kukurydzy konserwowej i dwieście gramów czerwonej fasoli kidney. Następnie przyprawy. Jedną łyżeczkę cukru, jedną bądź dwie łyżeczki koncentratu bulionu drobiowego, półtora łyżeczki przyprawy meksykańskiej i jedną czwartą łyżeczki pieprzu czarnego. Zamykamy naczynie miksujące i nakładamy naszą przystawkę Varoma z faszerowanymi paprykami. Gotujemy dwadzieścia pięć minut. Temperatura Varoma, obroty, pozycja jeden, wsteczne. Minęło dwadzieścia pięć minut. Nasze danie, nasze dania są gotowe. Zobaczmy, jak to wygląda. Zupa meksykańska i faszerowane papryki są już gotowe. Jeżeli lubicie wersję pikantną, możecie tak jak ja dodać papryczkę chili. Jeżeli wolicie wersję wegetariańską, pomińcie w przepisie mięso. Ugotowane, faszerowane papryki możecie również posypać serem i zapiec w piekarniku w około stu osiemdziesięciu stopni, aż ten ser się rozpuści. Ja już wielokrotnie próbowałam ten przepis, jest bardzo, bardzo smaczny. Bardzo Wam serdecznie polecam. Przepis znajdziecie w opisie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, zostawcie łapkę w górę, koniecznie komentarz. Dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia.